No siema, w tym filmie pokażę wam kilka przydatnych trików na BedWars. Mam nadzieję, że zostawisz lajka i suba, bo naprawdę się bardzo staram. Lecimy z odcinkiem. No dobra widzowie, pierwszym przydatnym trikiem, który omówimy w tym filmie, jest Speed Bridge. Polega on na postawieniu klocka i odciśnięciu shifta na pół sekundy. No, trzeba to wycelować. Można go wykonywać w różnych sposobach. Na przykład to jest Ninja Bridge. Do góry tylko, że no nie. No i zabiliśmy Essa. Bardzo się przydaje, żeby się szybko dobudować do typka. A więc widzowie, wracając do tematu, Speed Bridge wygląda właściwie o taki klasyczny Speed Bridge. O, wygląda on o tak. Jeżeli komuś nie wychodzi, to niech się tym nie przejmuje. Trzeba się tego nauczyć, z czasem się nauczy. I teraz pokażę wam inną odmianę, która jest moim zdaniem lepsza i szybsza. To jest tak zwany Ninja Bridge. To jest to samo co Speed Bridge, tylko że budujesz się bokiem. No i taka jest różnica. No i widzowie, kolejny raz robimy Speed Bridge'a. Ups. Jak widać, jest on dużo szybszy niż zwykłe budowanie się. Czyli bardzo się opłaca, żeby szybko się dostać w jakieś określone miejsce na mapie. Dobra, ogólnie widzowie, teraz będziemy potrzebowali złota, bo do następnego triku będziemy właśnie go potrzebowali. Może niektórzy już się domyślają, co to będzie. A jest to tak zwany T N T jump. Polega on na postawieniu T N T i wysadzeniu się w odpowiednim momencie po postawieniu T N T. Ogólnie to widzowie są teksturpaki, które nam ułatwiają mm, pokazywanie, za ile wybuchnie T N T. No nie? Dobra, jeszcze raz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, rozwalony. Teraz mm, chwilę poczekamy, zaraz wam pokażę. No dobra, widzowie, T N T jump. Czekamy około dwóch sekund. Raz, dwa, trzy. Dobra, około trzech sekund. No to następnym trikiem, jaki, jak, który, jaki wam pokażę, Ten trik nazywa się fireball jump. Polega on na tym samym, czyli tylko że musimy go pod siebie wyrzucić i pójść do W troszkę. I tak, i w ten oto sposób zrobiliśmy właśnie um, T N T jumpa. No dobra widzowie, pokażę wam jeszcze raz, jak zrobić tego T N fireball jumpa. No dobra widzowie, patrzcie teraz, jak to wygląda. Mam tutaj takiego fireballa, tylko że ten typ się na mnie patrzy, więc będzie tak średnio. No i patrzcie. Wygląda on następująco. I teraz mogę sobie mu zniszczyć łóżko. Dobra, kupiliśmy drabinki. Możecie się zastanawiać, nie wiem po co. Po co ty, po co ty to kupiłeś? Następnym trikiem, którego omówimy, będzie ladder clutch. <clears throat> Nazywa się on tak, ponieważ drabina po angielsku to jest ladder. No i dobra. Kupujemy sobie wełnę i to, żeby się dobudować. Um, używa się go po to, żeby zredu- zredukować obrażenia od upadku. Dobra widzowie, koniec gadki, po prostu wam pokażę, jak on wygląda. No dobra. To widzicie, teraz mamy mega mało H P. I uznajmy, że spadamy i... U. Nie, ja naprawdę nie wiem, jakiś ja jestem inny. Widzicie? I nie otrzymałem obrażeń od upadku, ponieważ wpadłem na drabinkę, która nam właśnie je redukuje. A kosztuje ona zaledwie cztery żelaza. Nie pokazałem wam dokładnie, jak on wygląda. No i zobaczcie. Uznajmy, że tutaj nic nie ma na przykład, no nie? I spadam. O nie, o nie, o nie, o nie. No i widzicie? Nie otrzymałem obrażeń od upadku. I patrzcie. Ups, nie wyszło. Jeszcze raz. Widzicie? Przydaje się. A więc widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film się spodobał i coś zrozumieliście. Mam nadzieję, że zostawisz łapę w górę i suba, bo mnie to bardzo motywuje. A co, ja się z wami żegnam. Siemano!